Jak dobrze w końcu wszystkim się nie martwić. Na chwilę zasnąć, na chwilę nie wylewać złości na te kartki. Jak dobrze w końcu mieć chwilę dla siebie, bo ten świat mi kazał stale myśleć o tym i o tamtym. Nie fajnie było zostać wyjebanym z chaty, o północy z najebanym ojcem szukać mamy. Jak mogę poczuć się bezpiecznie, jak mam sryty łeb? Na szczęście w jebanym chaosie coś poukładałem. Z hukiem rozbiło mnie o bandy, ja byłem twardy. Młody dzieciak się nie bał prawdy. Co możesz dać mi? A to ja tylko dla ciebie chciałem łapać gwiazdy. Teraz sam się czuję gwiazdą, także spierdalajcie. Co możesz dać mi? Dziś mam spokój i ciszę, yeah. Dziś mam spokój i... Ej, spokój i ciszę, yeah, yeah. W końcu mam dom, syfu mam dość. Nie chciałem tu być, nie chciałem tu wracać, poczułem w tym zło. W końcu mam dom, syfu mam dość. Nie chciałem tu być, nie chciałem tu wracać, poczułem w tym zło. Teraz mi jest dobrze. A nie było dobrze na boku. Od rana do nocy w domu, daj spokój. Chciała samotność mnie spalić na popiół, kiedy w ludziach widziałem wrogów. Ten amok nie widziałem w nim siebie. Już zakumałem tyle, a dalej chciałbym wiedzieć. Los sam daje tyle bólu, czy karze za istnienie. Się okaże, że dalej tu nic nie wiem. Już ciszej spokój mam, ej. Ciszej spokój. Ej, ciszej spokój mam, ej. Ej, już ciszej spokój mam, ej. Ciszej spokój. Yeah, yeah. W końcu mam dom, syfu mam dość. Nie chciałem tu być, nie chciałem tu wracać, poczułem w tym zło. W końcu mam dom, syfu mam dość. Nie chciałem tu być, nie chciałem tu wracać, poczułem w tym zło. Teraz mi jest dobrze.